Tomasz Jakubiak, urodzony dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, zmarł trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przegrywając walkę z chorobą nowotworową. Joanna Kołaczkowska, urodzona dwudziestego drugiego czerwca sześćdziesiątego szóstego roku, zmarła siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego na glejaka mózgu. Marek Popiołek zmarł szóstego lutego dwudziestego piątego roku w wieku pięćdziesięciu lat. Z nieoficjalnych informacji z powodu nowotworu. Krzysztof Kononowicz zmarł szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z oficjalnych informacji na zapalenie płuc. Tomasz Lech, strongman, zmarł dwudziestego szóstego kwietnia w wieku czterdziestu ośmiu lat. Z nieoficjalnych informacji przyczyną śmierci były środki wspomagające. Michał Matern, znany jako Joka, zmarł dwudziestego maja dwudziestego piątego roku w wieku czterdziestu siedmiu lat, a powodem był nowotwór. Jacek Wójcik, znany z Królowe Życia, zmarł pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, a z oficjalnych informacji chorował na nowotwór z przerzutami. Agnieszka Maciąg zmarła dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na nowotwór. Damian Krępa, znany jako Bastajpan, zmarł szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na raka płuc. A jak uczy Pismo Święte Jana jedenaście dwadzieścia pięć, Jezus pokonał śmierć, a jego moc pozwala wierzącym żyć wiecznie.